Celestyna Grzebyta, dzień dobry. Weekend przyniósł atak zimy nie tylko w Polsce, ale w wielu innych miejscach w Europie. Śnieg spadł między innymi we Włoszech, Chorwacji i Niemczech. Jutro pogoda na naszym kontynencie też będzie dynamiczna, bo Europa jest zdominowana przez takie aktywne, wilgotne niże. To oznacza, że w wielu miejscach będzie mocno padać. Na południu i zachodzie kontynentu też silnie powieje. Najwięcej termometry pokażą w Lizbonie i Atenach osiemnaście stopni, natomiast najzimniejszą stolicą Europy będzie Warszawa. W nocy w całym kraju mróz od minus dziesięciu stopni w Krakowie do minus trzech w Suwałkach. Na wschodzie i w centrum wciąż może padać śnieg, ale te opady będą coraz słabsze. One stopniowo mają się przemieszczać za naszą wschodnią granicę. W drugiej części nocy popada też na zachodzie. Tutaj będą to opady śniegu i śniegu z deszczem. Lokalnie w nocy nie są wykluczone też marznące mgły. Wiatr na wschodzie słaby, na zachodzie umiarkowany. Jutro niemal w całej Polsce możliwe są opady słabego śniegu, na południowym zachodzie również deszczu ze śniegiem, a nawet samego deszczu. Na Górnym Śląsku przejściowo opady mogą być marznące, więc na drogach będzie ślisko. Nie powinno padać jedynie na krańcach północno-wschodnich, a także na Rzeszowszczyźnie. W najcieplejszym momencie dnia spodziewamy się od minus jednego stopnia w Suwałkach do czterech we Wrocławiu. Wiatr z kierunków południowych umiarkowany, na południu Podkarpacia silny w porywach do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a wysoko w górach niebezpieczne porywy do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie będzie spadać, w Warszawie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden hektopaskali. We wtorek zrobi się nieco cieplej, zwłaszcza na południowym wschodzie. No i tutaj będą pojawiały się opady deszczu, więc pojawią się roztopy. Na pozostałym obszarze ma padać głównie śnieg i deszcz ze śniegiem, no i przejściowo to będą opady marznące, więc na drogach może być ślisko. Nie powinno padać jedynie na północnym zachodzie kraju, ale tutaj dość długo mogą utrzymywać się zamglenia. W górach nadal będzie silnie wiało. W środę pogoda ma być bardzo dynamiczna, będzie wietrznie i też pojawią się różnorodne opady na północnym zachodzie oraz na południowym wschodzie. To będą przeważnie opady deszczu. W pasie od Podlasia po Małopolskę deszczu ze śniegiem, a na pozostałym obszarze popada śnieg. Warunki na drogach będą bardzo trudne. Prognozujemy, że najwięcej śniegu spadnie na obszarze od Mazur i Suwalszczyzny aż po Górny Śląsk. W czwartek na wschodzie kraju jeszcze miejscami są możliwe opady śniegu i deszczu ze śniegiem, natomiast od piątku opadów będzie dużo mniej, ale mogą nam dokuczać mgły. Na termometrach przeważnie od zera do czterech, pięciu stopni. Noce ze słabym mrozem. Cieplej ma się zrobić na początku grudnia. Miłego popołudnia. Do widzenia.